Program to dla nas ogromna szansa. To przede wszystkim wsparcie w sprzęt dla młodych, początkujących jeźdźców, aby mogli rozwijać swoje umiejętności, swoją pasję.
Pozwoliło nam to zakupić nowy sprzęt do, do naszej siłowni, nowy podest pod, pod ciężary. Klub Czarnych Bytom ma swoich siedmiu olimpijczyków, którzy od roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego regularnie biorą udział w Igrzyskach Olimpijskich, a niektórzy z naszych zawodników nawet na tych igrzyskach byli po trzy razy.
Jest to naprawdę realna pomoc. Dzieciaki, a bardziej można powiedzieć rodzice, y, mogą y, mniej płacić, a więcej trenować. Dzięki temu można liczyć na to, że y, nie tylko Iga Świątek, ale wiele innych zawodniczek, zawodników także ze Śląska będzie miało szansę na karierę międzynarodową.
Program wspierania klubów przede wszystkim ma za ideę wesprzeć finansowo małe kluby, które bardzo często, no, można powiedzieć, są deficytowe w te środki finansowe. Lokalnie wspiera nasz Urząd Marszałkowski, szczególnie jeżeli chodzi właśnie o sport dzieci i młodzieży.
Myśmy przyjęli strategię otwarcia wyjścia do tych klubów. Często spotykamy się z, z przedstawicielami klubu, słyszymy o ich pro, problemach.
Wspieramy ten sport na poziomie lokalnym, w małych miasteczkach, w dużych miastach, w dużych ośrodkach sportowych miejskich. Warto wspierać dzieciaki, młodzież czy osoby starsze, które chcą uprawiać swoje dyscypliny. Dzisiaj rozpoczęliśmy nową historię i z pewnością będziemy tą historię rozszerzać w latach kolejnych.